Szczęść Boże! Serdeczny Bóg zapłać za wsparcie, poparcie, pomoc, zaangażowanie wyrażające się lajkowaniem, wspieraniem finansowym, czasowym, wolontariackim, wszelakim. Bardzo za to serdecznie dziękuję. Dzięki Państwu ta akcja postępuje, rozwija się i nikt nie wie, czym się zakończy. I to jest właśnie urok tej akcji. Zbiórka podpisów poparcia mieszkańców Rzeszowa. Karty do wydruku są w zakładce Karta Poparcia. Czego najbardziej potrzeba na wojnie? Po pierwsze pieniędzy, po drugie pieniędzy, po trzecie jeszcze raz pieniędzy. Serdeczny Bóg zapłać. Jeszcze jedna sugestia, proszę udostępniać to nagranie. To jest narzędzie pracy, żeby nie powiedzieć broń masowego rażenia, którą tutaj dysponujemy. Właśnie nasze zasięgi w sieci. To jest coś, czym jesteśmy dzięki Państwu zdolni nadrabiać rażącą, drastyczną nierównowagę sił w tym nierównym boju z przeciwnikiem. Nasi kontrkandydaci mają różne walory, którymi my nie dysponujemy i to Państwo, Wasze wsparcie, Wasza pomoc to najważniejsze, na czym możemy budować. Z góry zatem także i za to zaangażowanie, za te formy zaangażowania internetowego dziękuję.